Dzień dobry. Gdzie usiedli Magda, Sebastian i reszta? No i tu jesteście. Tak właśnie sobie myślę, że za parę lat wasze dzieci będą niezwykle wdzięczne, że pokazujecie teraz ich nagie zdjęcia. Podobnie jak ja jestem bardzo wdzięczny moim rodzicom, że upubliczniają wśród swoich znajomych foty, jak mam 3 lata i stoję w rajstopkach na przykład. W ogóle rajstopki, wydaje mi się, że w moim pokoleniu, dla facetów w moim pokoleniu rajstopki to jest jakaś trauma zbiorcza, taka jak przyjaciel Wesołego Diabła, mniej więcej. Ile osób się bało przyjaciela Wesołego Diabła, no nie? Myślę, że sprytny adwokat mógłby nam w tym pomóc. TVP chyba byłaby po drugiej stronie stołu. Dzień dobry. Witam wszystkich i miliony widzów przed telewizorami. Wybrałem taki temat, nie wiem, czy on się wpasowuje w wachlarz, bo ani nie jest poradnikowy, ani nie jest jakąś taką wizytówką tego, co robię, raczej jest jakimś zbiorem przemyśleń, które mi towarzyszą przez ostatnie lata podróżowania. Wydaje mi się, że możemy się zgodzić co do tego, że generalnie wszyscy zajmujący się, wszyscy, może prawie wszyscy, byłoby bardziej zachowawczo, ludzie, którzy zajmują się podróżowaniem w takim czy innym wydaniu, przechodzą pewne fazy tego podróżowania i one są generalnie często bardzo podobne. Zaczyna się od jakiejś takiej ekscytacji neofity, odkrywcy, bo jak się wyjeżdża gdzieś pierwszy raz, to się nagle okazuje, że za drzwiami domu jest cały świat do odkrycia, o którym w ogóle nie wiedzieliśmy, nie zdawaliśmy sobie sprawy z jego istnienia. I im dalej, tym lepiej, im taniej, tym lepiej, im częściej się wyjeżdża i na dłużej, im więcej się rzeczy dzieje naraz podczas takiego wyjazdu, tym lepiej. I ten etap się najczęściej kończy w momencie, w którym dochodzimy do wniosku, że już wiemy tak dużo o świecie, po naszej miesięcznej, wyjątkowej wyprawie do Indii, Delhi, Bombaj i 2 tygodnie na Goa, że już jesteśmy ekspertami od Indii, że trzeba się tym z kimś podzielić. Albo się wtedy próbuje prowadzić bloga, albo jakiś serwis podróżniczy, a jeszcze jakby ktoś nam zapłacił za to, to już w ogóle rewelacja. Więc wtedy się dzwoni do jakiejś redakcji, proponuje się swój temat w postaci fotoreportażu czy reportażu. No i niestety jest smutna lekcja, bo się okazuje, że takich propozycji to każda redakcja dostaje 200 w ciągu tygodnia. Nasza wyjątkowa wyprawa nie była taka wyjątkowa, jak nam się wydawało. I to jest najczęściej koniec pierwszego etapu. I potem się zaczynają takie projekty raczej podróżnicze, takie jeżdżenie z celem. To już nie chodzi o to, żeby było jak najtaniej i nieważne gdzie, byle było za darmo albo za pół darmo, tylko się już jeździ w konkretnych celach. Tak jak, nie wiem, Łukasz Supergan teraz jedzie ponownie do Iranu i realizuje przejście przez góry Zagros, 2300 km pieszo. Więc jakby jeździ się już po coś. Miejsce nie stanowi już celu. A, jadę do Indii, jadę do Nepalu, jadę do Zambii, obojętnie gdzieś indziej. Tylko staje się raczej scenografią tego miejsca, tego czegoś, po co tam jedziemy. I wtedy już się niekoniecznie człowiek skupia na samym kraju jako na miejscu, tylko raczej się jedzie do ludzi, jedzie się po jakieś osiągnięcie konkretne, jedzie się zrealizować jakiś projekt. No i oczywiście z tego są różne drogi dalej. Można iść taką drogą jak, nie wiem, Los Viajeros na przykład, czyli to już nie są wyprawy, podróże, które są jakąś ucieczką od życia, tylko raczej się to zmienia w podróże, w życie w podróży. Jest jakby treścią tego życia staje się podróż. Albo się robi z tego potem poważne życie, realizację dużych projektów sponsoringowych, takich, śmakich, owakich, czyli próbuje się jakoś tam połączyć pracę z podróżowaniem jako pasją. I mam wrażenie, że zwłaszcza wśród dziennikarzy, którzy się zajmują podróżami, jest jakaś taka mania, że to jest sport wyczynowy. Wiecie, a w ilu krajach byłeś? A w 52. No to jesteś cienias, bo on był w 96, tak na przykład. Wiecie, o czym mówię, prawda? To jest stały motyw, że jeśli ktoś się przedstawia jako podróżnik, to musi być w etykietce, w ilu krajach był. No i ja od paru lat dochodzę do wniosku, że to nie ma sensu, że to jest jakby coś zupełnie, że to jest zaprzeczenie tej idei, że się nie jeździ po to, żeby zbierać kolejne stemple, tylko po to, żeby te stemple coś jednak oznaczały w życiu. Miesiąc temu zmieniłem paszport. Mam teraz trzeci paszport w ciągu ostatnich 4 lat. Wszystkie wymieniałem dlatego, że nie było już w nich miejsca na pieczątki. Ale lista moich odwiedzonych krajów przez ostatnie 2 lata zwiększyła się tam z 49 do 55 chyba. Cienias jestem, no zgadzam się, tak. Ale za to byłem, nie wiem, w Tajlandii na przykład 9 razy, byłem w Zimbabwe pięciokrotnie, Stany przejechałem 3 razy ze wschodu na zachód albo odwrotnie i coraz częściej wracam do tych samych miejsc, ponieważ doszedłem do wniosku, że gdy jedzie się gdzieś pierwszy raz, to się pojawia jakaś taka presja tego miejsca. Czyli jest Lonely Planet, które ma 15 top 10 na przykład i trzeba zobaczyć te highlighty. O, tam nas jeszcze nie było. I w taki czy inny sposób, ponieważ nie wiemy nic o tym kraju tak naprawdę, presja albo miejsca, albo informacji, albo relacji innych ludzi buduje w nas jakieś poczucie obowiązku, że trzeba to zobaczyć, tamto, to przeżyć, to zaliczyć i tak dalej. A gdy wraca się w to miejsce, drugi, trzeci, czwarty, piąty raz, można zacząć jakby kapitalizować wiedzę i doświadczenie zdobyte wcześniej. Nie ma już tej presji, już nic nie trzeba. Jak przylatuję po raz kolejny do Nepalu, to już widziałem Pokharę i widziałem Chitwan i widziałem Bardię i widziałem Katmandu i wszystko, co tam jest do zobaczenia. I teraz już jadę do ludzi, jadę po konkretne rzeczy. Więc chciałem was dzisiaj spróbować namówić, żebyście nie szukali nowych dróg, tylko wracali na stare. Bo to mogą być no, ciekawsze doświadczenia. Napiję się wody. Czy ktoś może coś zaśpiewać w międzyczasie? To jest fajny patent. Jak komuś brakuje tchu, wystarczy się napić wody. To naturalnie wygląda i nie ma wiochy wtedy. Pokażę wam parę zdjęć z wakacji. Rzadko to robię.
<laughs> Ale patrzcie, jak ja mam wakacje, super. Słuchajcie, to są zdjęcia z Zimbabwe, z mojego pierwszego pobytu w Zimbabwe, w którym byłem pięciokrotnie. Przy czym tylko za pierwszym razem objechałem kraj dookoła, czyli tak jakby backpackersko po prostu. Przez pozostałe 4 razy wracałem już tylko w jedno miejsce, do rezerwatu Imire, który zajmuje się ochroną i rozrodem czarnych nosorożców, bo to jest moje miejsce na ziemi. Mam tam przyjaciół, pomagam im. No jest to po prostu dla mnie magiczne zupełnie miejsce i wracam tam za każdym razem, jak tylko mogę. Lecę w przyszłym miesiącu zresztą ponownie. No więc takie foty ma w sumie każdy, kto pojedzie na safari. Umówmy się. No, <laughs> nie są wyjątkowe w żaden sposób, jeśli się dobrze zastanowimy. To są zdjęcia z mojego trzeciego tam pobytu. Po tym, jak już zorganizowałem dość dużą akcję pomagania tym ludziom i zebrałem dla nich trochę pieniędzy i tam im się udało troszeczkę zabezpieczyć dwa sektory najbardziej narażone na ataki kłusowników. I to jest doświadczenie, którego się kupić nie da nigdzie. Jest unikalne w skali świata. Nie znalazłem w Afryce żadnego miejsca, w którym tak można by się było zbliżyć do nosorożca. W efekcie mojej znajomości z trawersami, czyli z właścicielami tego rezerwatu, wszedłem na tyle głęboko w temat kłusownictwa, przemytu kości słoniowej, przemytu sproszkowanego rogu nosorożca i ogólnie takich międzynarodowych przestępczych klimatów, że doprowadziliśmy do prowokacji policyjnej i w Lusace w Zambii no, namierzyliśmy szajkę zajmującą się tego typu procederem. Zebraliśmy o nich informacje, pełne dane operacyjne, że tak powiem i tak dalej. Po czym przekazaliśmy to wszystko w ręce lokalnej policji i 3 tygodnie później ten gang został rozbity. Połowa została zatrzymana, aresztowana, druga połowa uciekła z kraju. To już nie jest chyba Zimbabwe. Nie wygląda przynajmniej. Po Stanach Zjednoczonych podróżowałem no, kilka razy, tak, w długich odstępach czasu, w długich odcinkach czasu powiedzmy, przejechałem je 3 razy. Pierwsza podróż, no to śladami pocztówek amerykańskich z filmów. Jeśli ktoś był w Stanach, to wie, że jak się przyjeżdża do Stanów pierwszy raz, to się ma wrażenie, że tam się było 1000 razy, że wszystko jest po prostu super znane. No i to jest fantastyczne uczucie i bardzo fajne i w ogóle. Natomiast z tej pierwszej podróży to ja nie pamiętam w sumie nic. Zero. Pamiętam, że było fajnie, że Hawaje były ładne i że było gorąco na pustyni, a że w Teksasie byli kowboje. I to wszystko. I miałem duże trudności ze znalezieniem jakichś zdjęć, które warto by było komukolwiek pokazać. Ale podczas tej pierwszej podróży nazbierałem tyle kontaktów i zdobyłem tyle znajomości, że podczas mojej drugiej podróży ze wsparciem z ambasady amerykańskiej tutaj w Warszawie, której pokazałem dokumentację wcześniejszych projektów, bo tak się generalnie zdobywa jakieś tam referencje, zostałem wpuszczony do bazy sił powietrznych Edwards na pustyni Mojave, czyli do takiego laboratorium testowego technologii wojskowych. Czyli wtedy jeszcze nie było mowy w ogóle o dronach, którymi dzisiaj amerykańskie siły powietrzne głównie walczą. Wtedy były w fazie testów, no i miałem możliwość wejścia do laboratorium i zobaczenia, jak to działa.
No i kolejne zdjęcie z wakacji. Pobyt udany, <laughs> mamo. Muszę już kończyć. To był mój trzeci pobyt bodajże w Stanach w 2008 roku. 4 miesiące zajęło mi przekonywanie różnych tam oficjeli na szczeblach federalnych i stanowych, że chciałbym wejść do więzienia San Quentin w Kalifornii. Więzienie o zaostrzonym rygorze dla recydywistów. Wyobrażałem sobie, że no, przyjadę tam, spotkam się z jakimś naczelnikiem czy z kimś, on mnie zaprosi do gabinetu, posiedzimy sobie godzinkę, porozmawiamy, spojrzę sobie przez okno na dziedziniec i potem uścisnę rękę i wrócę do domu i napiszę reportaż albo tam zrobię coś dla radia i będę znany, bogaty i dostanę Pulitzera. No więc moje starania okazały się być troszeczkę inaczej odebrane tam na miejscu i dlatego nie chciano mi jakby pozwolić tam wejść, ponieważ oni zrozumieli, że ja chcę wejść do środka i spędzić tam trochę czasu. Na początku było to trochę zadziwiające, bo zanim w ogóle zostałem wpuszczony na teren tego więzienia, dostałem do podpisania taką kartkę, takie oświadczenie, że przyjmuję do wiadomości, że stan Kalifornia ma politykę nieuznawania zakładników i że jeśli zostanę zatrzymany przez więźnia lub grupę więźniów, to nie będzie negocjacji, zwolnijcie go, to wam obniżymy wyroki. <laughs> Na przykład. I że spróbują mnie odbić, ale nie ma żadnej gwarancji. A ja nurkuję i wiecie, rafting uprawiam, inne historie tego typu, więc takie waivery to jest generalnie dla mnie standardowa procedura. Więc po prostu podpisałem, nie za bardzo się zastanawiając, co ja tak naprawdę podpisuję. No i trzasnęły kraty i bez ochrony widzimy się o 18. W życiu się tak nie obsrałem ze strachu jak wtedy. Serio. Jak wyszedłem z więzienia, jak to w ogóle brzmi. Jak wyszedłem z więzienia o tamtej 18, a byłem nieźle przygotowany teoretycznie, bo przecież chciałem porozmawiać, wiecie, o przemocy, o gangach więziennych, o tym i o tamtym. No tylko chciałem z fotela <laughs> porozmawiać, że tak powiem, a nie z autopsji. No więc jak wyszedłem z tego kicia i siedziałem w samochodzie na parkingu, to nie byłem się w stanie ruszyć przez godzinę. Byłem taki roztrzęsiony, trzęsły mi się łapy po prostu. Nie byłem w stanie ruszyć samochodem, bo się bałem, że się gdzieś rozbije. To było tak silne przeżycie. I to jest różnica między pierwszym wyjazdem a trzecim wyjazdem w takie miejsce. Przy pierwszym nie macie w ogóle najmniejszych szans zrobienia takiego projektu. To jest niemożliwe. To jest po prostu niemożliwe. Trzeba nabrać odpowiedniej wiedzy, trochę doświadczenia, poznać ludzi na miejscu. To jest kolejny wyjazd do Stanów, który był poświęcony już wyłącznie jednemu tematowi, eksploracji środowiska poszukiwaczy skarbów.
No i to jest coś, czego pewnie z Europy nikt nie jest w stanie wpisać do swojego portfolio. To jest warte 1,5 miliona dolarów na przykład, to co teraz widzicie, czyli poszukiwanie galeonów z XVII wieku, z 1622 roku dokładnie, Nuestra Señora de Atocha, nurkowanie do niego, praca na pokładzie łodzi poszukującej skarbów i tak dalej. Tego się nie da zrobić bez kontaktów i bez wcześniejszych projektów, które można na danym terenie jakoś tam zrealizować, żeby zdobyć referencje. No i łatwo by było wpaść w taką pułapkę, że no tak, to się wszystko da zrobić, jeśli reprezentujesz jakąś tam redakcję, albo jakiś masz sponsorów, albo coś. Generalnie trochę tak jest faktycznie, bo instytucje, zwłaszcza na przykład w Stanach, no niechętnie gadają z freelancerami, a już z freelancerami spoza Stanów to w ogóle nie rozmawiają generalnie. Więc w Stanach tak faktycznie jest, ale to tylko w Stanach. Czy ktoś był kiedyś w Tajlandii? Tajlandia jest chyba najpopularniejszym krajem backpackerskim na świecie, bym nawet chyba zaryzykował takie stwierdzenie, aż w Azji na pewno. No, byłem tam mnóstwo razy i wszystkie moje pierwsze wyjazdy zaowocowały takimi zdjęciami, <laughs> jak i wasze wszystkie zdjęcia, nie wątpię. Chociaż ja wspominam je fantastycznie, to jednak gdy prezentowałem jakiś pomysł redakcjom na reportaże, to się okazywało, o tatuażach w Tajlandii to oni już parę razy pisali. Owszem, i nie są do końca tym wszystkim zainteresowani. Ale przy kolejnym, tam chyba już czwartym czy piątym wyjeździe do Tajlandii, jak już miałem obskoczone te wszystkie highlighty, usłyszałem o gościu, który się nazywa Suang, Suang Puangsri dokładnie, to jest właśnie on. Mieszka no, na głębokiej prowincji, takiej naprawdę, na pasze Tajlandii, <laughs> że tak powiem, gdzie nic nie jeździ. Jest znany w całej okolicy, jeździ Toyotą Hilux i ogólnie jest taki raczej poważany. Jest artystą, rękodzielnikiem, więc to są jego wytwory, ale znany jest głównie dlatego, że jest hodowcą skorpionów. Hodowcą skorpionów na skalę przemysłową. Oznacza to, że bierze swojego syna pod pachę i duży kosz, idą do lasu, zbierają skorpiony, przynoszą do domu, rozmnażają je i zabijają. Potem w takich jutowych workach sprzedają to, wysyłają do Wietnamu i do Chin, do knajp, w których się podaje smażone skorpiony, no i zarabiają na tym kupę flotyli. Przynajmniej tak było do pewnego momentu, kiedy Suang stwierdził, że chyba robi coś nie tak, bo on codziennie medytuje, i że jest buddystą. A jako buddysta no, nie ma prawa zabijać żadnej istoty. I przeliczył sobie swój bilans karmiczny na minus <laughs> i okazało się, że nie zna tylu zer. No i jeśli ktoś był w Tajlandii, to wie, że w takiej sytuacji w Tajlandii jest tylko jedna droga, mianowicie trzeba ten proces odwrócić. Więc stwierdził, że ten proces odwróci i zrobił jedyne, co mógł zrobić, czyli teraz chodzi ze swoim synem do lasu, zbiera tam skorpiony, przynosi je do domu, rozmnaża, po czym odnosi do lasu. I te zera się zmniejszają na jego wyciągu z karmicznego konta generalnie.
Odbywa to się wszystko w zaciszu jego domu. Mianowicie ma taką zagrodę przy kuchni. Wchodzicie, tu jest kuchnia, tu jest jego zagroda, tu są tam drzwi, to są takie schodki na górę, gdzie oni śpią. Ma 5000 skorpionów w domu. One stale wyłażą z tej zagrody, bo żyją w takich po prostu warstwach, w takich kupach. Stale kogoś tam dziabną, jak nie syna, to żonę, ale oni są przyzwyczajeni, więc nie mają pretensji. Poza tym rozumieją jakby wagę tego procesu, tak? Jakby o co tutaj chodzi. Że to nie chodzi o zarabianie pieniędzy, tylko tutaj chodzi o <laughs> dużo ważniejsze sprawy. I do takiego Suanga możecie dotrzeć, no każdy z was może dotrzeć, bez najmniejszego problemu. My tam dotarliśmy w taki sposób, że o nim po prostu usłyszeliśmy. Że ktoś nam opowiedział, że jest taki wariat i w Teleexpressie go pokazywali i my stwierdziliśmy, że go odnajdziemy. I tam pojechaliśmy. Tutaj w bardzo zaawansowanej formie graficznej, wymagającej wielu godzin pracy z Photoshopem, widzicie najbardziej popularne miejsca w Tajlandii przy takiej masowej turystyce, zarówno pakietowej, jak i backpackerskiej. Czyli na północy mamy Chiang Mai i góry na rzekomo autentyczne treki do tradycyjnie żyjących górskich plemion. Na środku mamy Bangkok i poniżej Pattaję, królestwo wszystkich pakietowych wyjazdów do Tajlandii. No i na samym dole dwie grupy wysp na wschodzie i na zachodzie. Nie wiem, czy widzicie taką ikonkę skorpiona po prawej stronie. To tam żyje Suang. On mieszka w takiej małej wiosce Fakta pod Uttaradit i tam nie jeździ w jego okolice nawet żadna komunikacja publiczna. My tam dojechaliśmy stopem, jadąc ambulansem, bo to było jedyne, co tam dojeżdżało. Jechaliśmy półtora dnia w jedną stronę, nie wiedząc w ogóle nic. On tam mógł nie mieszkać, to mogła być jakaś miejska legenda zupełnie i mogliśmy nie przywieźć absolutnie nic. Ale stwierdziliśmy, że tak zrobimy i z tego, bo to była dwumiesięczna podróż po Azji, a w Tajlandii wtedy spędziliśmy prawie 2 tygodnie. I z tego wyjazdu pamiętam tylko to jedno miejsce. I ta historia pojawia się w książce i potem była jeszcze ileś razy publikowana w różnych formułach. I wtedy się nauczyłem, że jeśli piszemy o podróżach, relacjonujemy je w taki czy inny sposób, to tak naprawdę nie jesteśmy w stanie konkurować, nie wiem, czasem dotarcia z informacją, bo to nie jest dziennikarstwo newsowe, że nikt o tym wcześniej nie napisał. Jedyne, czym my możemy konkurować, to jest unikalność, czyli albo dotarcie do miejsca, do którego nikt inny wcześniej nie docierał, albo dotarł raz w 85., albo pokazać miejsca, do których docierają wszyscy z perspektywy, o której nikt wcześniej nie pomyślał. I bardzo wam życzę powracania w te same miejsca, w których już byliście wcześniej, ponieważ będziecie na nie patrzeć zupełnie inaczej. I nagle się okaże, że te rzeczy, których nie zdążyliście zrobić, staną się treścią kolejnych wyjazdów, z których przywieziecie o wiele, wiele więcej satysfakcji niż z takich pierwszych wycieczek. Moim zdaniem to jest jakby ta formuła wracania w stare jakby swoje ślady, to jest najłatwiejsza formuła zmiany wycieczki w podróż. I bardzo wam tego życzę. Wielkie dzięki.